Viper 1-2 do Viper 1-1, zgłoś.
Viper 1-1, zgłaszam.
Compound zabezpieczony, przystępujemy do SSI. Trzech gości zakutych, jeden nieprzytomny w stanie krytycznym. Brak strat własnych, ale dla rannego będzie potrzebny medewak. Jak przyjął?
Przyjął. Jeńców razem z rannymi zabieramy ze sobą na śmigło. Jak skończycie, przemieszczamy się na LZ Alpha. Bez odbioru.
Dobra, zaczynamy.
Salam alejkum.
Salam. Wiedzą, że tu jesteśmy?
Marne szanse. Talibowie odeszli stąd jakieś 3 dni temu, chyba dokładnie w niedzielę.
Jakieś nielegalne checkpointy w okolicy?
Nic z tych rzeczy. U nas jak zwykle wszystko legalnie.
Dobra, trzymajcie się.
Zależnie od umiejscowienia drzwi rozróżniamy dwa typy pomieszczeń: corner fed i center fed. W przypadku corner fedów drzwi są umieszczone blisko narożnika pomieszczenia, podczas gdy w center fedach drzwi znajdują się generalnie mniej więcej na środku jednej ze ścian.
Dobra. Na prawo mamy zakręt, wchodzimy do pomieszczenia.
Trzymamy, trzymamy, ja trzymam przód.
3, 2, go.
Dobra. Bridge, bridge, bridge. Wchodzimy. I ustawiamy się tutaj.
Viper przyjął, czekamy do ekstrakcji, odbiór. Viper przyjął, pływamy z bagien. Będziemy za minutkę, mamy z wami visual.
Panther, Mother.
Go on, Mother.
We've got three military age males with AKs approaching your location from the east. Approximately 100 meters from your pos right now. How copy, over?
Roger that, Mother. Be advised, we're gonna have to go loud. On you.
Ja nic nie widzę.
Widzę, widzę, widzę.
Dobrze!
A się wszyscy kręcą na koniach.
Dobra, dobra gra komputerowa, serwerów nie ma.
Siema.
Czekaj, żyjemy, patrz. O nie, pali się, pali się, pali się!
Nie, to Karol był, a ja go nie widziałem na nie,
Jebany czas.